Dzień dobry, Marzena Wieczerzak-Skubis, specjalista psychiatra i psychoterapeuta poznawczo-behawioralny. Ze mną Monika Stelmasiak, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny. Monika przyjmuje w naszym centrum młodzież oraz osoby dorosłe. Dzisiaj chciałyśmy porozmawiać o depresji nastoletniej.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Moniko, z czym do Ciebie zgłaszają się najczęściej takie młode osoby albo ich rodzice? Jakie są pierwsze objawy, które rodzicom kojarzą się z tym, że z dzieckiem dzieje się coś niedobrego?
Mhm. Rodzice, tak też ich dzieci zgłaszają takie obniżenie nastroju, trudności z wychodzeniem z domu, utratę przyjemności.
Mhm. Mhm. Ja też często widzę i słyszę w gabinecie, kiedy pracuję jako psychiatra, że dziecko, a w zasadzie nastolatek, zaczyna zamykać się w pokoju, że mniej rozmawia z rodziną, że też niechętnie się uczy, stałby się, stał się, stała się taka jakby bardziej leniwa.
Mhm. Mhm.
Czy te um, objawy też w jakiś sposób budzą niepokój rodziców, czy też to wypływa na wizytach terapeutycznych?
Mhm. Oczywiście wypływa i tu się właśnie w takich komunikatach ukrywa takie etykietowanie od razu leniwa, co, co niestety pogarsza stan psychiczny nastolatka.
Mhm. Mhm. Tak, bo nie dość, że z samej depresji, prawda? Typowe objawy to obniżenie nastroju, takie negatywne myślenie o sobie.
Mhm. I poczucie winy, prawda? I takie mówienie, stała się moja córka bardziej leniwa, jeszcze bardziej tą córkę w to poczucie winy wtłacza.
Dokładnie. Mhm. Mhm. No i też obniża samoocenę, prawda, która i tak w depresji jest niska.
Mhm. Tak, tak.
E, to jest...
Właśnie warto może jeszcze tutaj wspomnieć, że nam się kojarzy depresja z zaburzeniem nastroju, że no, ten nastolatek chodzi taki smutny, a przede wszystkim jest to zaburzenie poznawcze, tak?
Aha. Mhm.
Czyli właśnie tak jak powiedziałaś, jest ta <laughs> negatywna samoocena, tak?
Też. Gorzej się uczy.
To takie bardzo negatywne myślenie o sobie, o swojej przyszłości, przeszłości, teraźniejszości.
Mhm. I, mhm.
Beck mówi wszystko na B, tak?
Mhm.
Jestem beznadziejny, jestem bezużyteczny, wszystko jest bez sensu. Tak, tak myśli nastolatek.
Dokładnie. Mhm. A często też ja, ja też słyszę często w gabinecie, do niczego się nie, nie nadaje, e, nie widzę sensu w moim życiu.
Mhm.
E, Natomiast e, trochę te objawy czasem e, przypominają taki kryzys adolescencyjny i rodzice też często zrzucają to Na właśnie, że na kryzys okresu dorastania myślałam, że dziecko ma tak w okresie dorastania i że to minie.
Mhm. Mhm. No faktycznie coś takiego występuje, przypada mniej więcej na siedemnasty rok życia kryzys tożsamości.
Kiedy...
Kim jestem, do czego, ku czemu zmierzam.
Mhm.
Jest to bardzo, w ogóle mówi się, że ten okres adolescencji jest najbardziej złożonym okresem w życiu człowieka.
Mhm.
Natomiast te pierwsze symptomy depresyjne często występują już wcześniej.
To na pewno.
Tak.
Zastanawiam się jeszcze też, czy na ile ten kryzys adolescencyjny to przejawia się rzeczywiście na taki spadek funkcjonowania młodego człowieka, prawda?
Mhm. Mhm, mhm.
Czy rzeczywiście tak, bo moim zdaniem niekoniecznie od razu zamyka się w pokoju, od razu jest tylko, um, od razu jest aż tak bardzo przygnębiony, aż tak bardzo spada jego funkcjonowanie, nie ma siły nic robić, nie ma chęci do wyjścia do rówieśników.
Oczywiście. Mhm. W ogóle e, mówi się o tym, że e, jest ta burza hormonalna, prawda?
To... Mhm.
Więc też e, to sprzyja rozregulowaniu emocji, e, napędu. Myślę, że też e, często w tym okresie wzrastania brakuje pewnych e, biologicznych czynników, tak? Więc zanim w ogóle przystęp, przystąpimy do diagnozy depresji, warto, żeby rodzice z takim nastolatkiem poszli do lekarza pierwszego kontaktu, e, zrobili poziom żelaza, tak?
Dokładnie. Mhm.
Też jeżeli nam spadnie, to ten nastrój nam spada, poziom cukru, wahania cukru, poziom witaminy D.
Tak.
To jest taka podstawa, o, prawda?
Tak. I często ja również zalecam, zalecam w trakcie pierwszej wizyty lekarskiej oznaczenie hormonów tarczycy, bo przy takim rozchwianiu hormonalnym dochodzi do dysregulacji tarczycowej, co też wpływa na nastrój.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Mhm.
Niemniej jednak, jak już pojawiają się takie objawy, niezależnie czy to kryzysu adolescencyjnego, czy też pierwsze objawy depresyjne, czasem może być je ciężko odróżnić. I rzeczywiście młody człowiek dwa, trzy tygodnie nie ma chęci do działania, nie ma rano, mówi, że nie ma rano siły wyjść do szkoły, albo nie może spać w nocy, to myślę, że to już jest, powinno być podstawą do podjęcia jakiejś interwencji, do zgłoszenia się do specjalisty.
Mhm. Zgadza się.
Mhm. Jak taką diagnozę przeprowadza się w gabinecie psychologicznym, psychoterapeutycznym?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na czym to polega?
Mhm.
Tak, jak gdybyś mogła powiedzieć, jak taka pierwsza wizyta wygląda?
Mhm.
Czy mają się na nią zgłosić rodzice sami, czy rodzice z nastolatkiem? Jaka jest, jak, jak jest rozplanowana ta pierwsza wizyta?
Mhm. Mhm. E, najlepiej, jeżeli e, Nastolatek zgłosi się z rodzicem, jednak nie ma skończonych tych osiemnastu lat.
Mhm.
Przeprowadzamy wywiad. Ja robię to tak, że zapraszam oboje na początek, tak żeby też wspólnie tutaj z każdej strony, ka-, każda strona, żeby się wypowiedziała i właśnie pod kątem tych objawów depresyjnych jest to wywiad objawów takich właśnie jak obniżony nastrój, napęd psychoruchowy, zmiany w śnie, zmiany w jedzeniu, bo czasami też ten nastolatek albo nam przestaje jeść, albo w drugą stronę, tak, akt-, utrata przyjemności, czy także to wszystko szczegółowo sobie dopytujemy, czy też w rodzinie były jakieś przypadki depresji albo innych zaburzeń nastroju,
Mhm. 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 No tak, tak. W drugą stronę. No, aktywności te. Mhm. Mhm. Mhm.
chorób, tak, jakichś trudności, no bo też nie zawsze nastolatek dostanie tą diagnozę depresji, czasami dostanie inną diagnozę.
Mhm. Mhm. I temu służy taka pierwsza wizyta diagnostyczna.
Tak, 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 tak.
Na kolejnych wizytach jest, prowadzisz terapię taką głównie skupioną na pracy z nastolatkiem, czy też jest przestrzeń dla rodzica?
Mhm. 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 Często w zależności od wieku nastolatka, od jego też potrzeb, po prostu zaprasza się tego rodzica choćby na ostatnie dziesięć minut.
Mhm.
Potrzebuje być objęty terapią rodzinną, więc też jest wysyłany wraz z rodzicem na taką terapię, bo nieraz podłożem tej depresji są niestety problemy rodzinne.
Mhm. W rodzinie. O, często też ja mam takie doświadczenie, że e, jeśli zgłoszą się na pierwszą konsultację rodzice z nastolatkiem do psychologa, psychoterapeuty, to bywa odsyłane również na konsultację psychiatryczną.
Mhm. Mhm. Oczywiście, bo tu też tak.
Bo w zależności od poziomu tej depresji, od jej nasilenia, no to albo wystarczy sama psychoterapia, albo jeżeli jest to rzeczywiście takie poważne zaawansowanie objawów depresyjnych, to jest potrzeba włączenia farmakoterapii.
Mhm.
I takie bezpieczne leki, które można włączyć u nastolatków, czy nawet u dzieci, jak najbardziej są możliwe, są dostępne.
To jest bardzo ważne, co mówisz, bo często rodzice martwią się, czy te leki nie spowodują, że temu mojemu dziecku gorzej się będzie uczyło, czy ono nie będzie takie odcięte od świata.
Mhm. Mhm.
Co, co byś powiedziała takim rodzicom?
Dokładnie. E, absolutnie powiedziałabym, że nic takiego się nie dzieje. Te leki mają właśnie spowodować, że dziecko będzie miało więcej energii, więcej chęci do działania, e, a nawet Wycofają się takie objawy typowo depresyjne, czyli zaburzeń snu, czy czasem depresja ma swoje objawy somatyczne, typu bóle brzucha, głowy, wędrujące bóle całego ciała.
Tak, głowy. Mhm.
Zmniejsza się lęk, który nastolatkowie odczuwają na przykład przed wyjściem do szkoły, przed wyjściem do ludzi.
Mhm.
Więc tutaj absolutnie zawsze mówię w trakcie tych wizyt, że, że są bezpieczne leki, na zewnątrz nie jest widoczne ich działanie, a młodemu człowiekowi jak gdyby ładują się baterie życiowe, wraca z powrotem do swojego normalnego funkcjonowania.
Mhm. Tak, tak. Funkcjonowania, rytmu.